Dobra.
Dobry wieczór. Cześć Wojtek.
Cześć Maćku, dobry wieczór wszystkim.
Witamy się z Wami bardzo serdecznie. Minutę spóźnienia, ale doszliśmy do wniosku, że bez nas i tak przecież nie zaczniecie. Zatem dziś spotkaliśmy się tutaj, aby porozmawiać na temat konferencji I Love Dev, która odbędzie się 19 maja w Warszawie w tym roku, czyli za niecałe 2 miesiące już. I tutaj z Wojtkiem się spotkaliśmy, aby Wojtek poopowiadał Wam, o czym opowie na I Love Dev i dlaczego, bo to jest ważne, ale bez zdradzania wszystkiego, o czym będzie mówił ze sceny. Czyli opowie o tym, o czym opowie, ale tak bez opowiedzenia za dużo.
Dobra.
<laughs> Wojtek, enjoy.
Czyli spróbuję tak powiedzieć. <laughs> Jasne.
Powiedz kilka słów o sobie, proszę, i o samym temacie.
Jeszcze raz, o samym temacie i co? Dwa słowa, tak? O prowadzącym.
I o sobie kawałek.
Tak.
Tak. 3 słowa do ojca prowadzącego.
Trzy słowa ojca prowadzącego, tak. No cóż, nazywam się Wojtek Kutyła, to już wszyscy wiedzą. Mieszkam na co dzień w Edynburgu, prowadzę małe studio projektowe Human Thing, ale tak naprawdę to, czym zajmuję się na co dzień od lat, to jest dostępność produktów cyfrowych i usług cyfrowych. I to od strony bardzo technicznej, mam background taki dość duży w tworzeniu rozwiązań w ogóle deweloperskich, programistycznych, w programowaniu różnych paskudnych rzeczy, ale także od tej strony bardziej ludzkiej, od strony inkluzywności, także od wielu innych, jakby wielu innych stron, które zajmują się kontekstem dostępności w cyfrowości ogólnie. Tak więc to, o czym chciałbym opowiedzieć na konferencji, sprowadza się w skrócie do tego, dlaczego osoby, które zajmują się programowaniem tak frontendu, jak i backendu, muszą zainteresować się dostępnością, bo przestaje być tak, że mamy wybór w tym temacie, to już zaczyna być temat związany z prawem i paroma innymi rzeczami, ale nie tylko, bo tak naprawdę dostępność jest ważna między innymi dlatego, że po prostu chcemy robić dobre rzeczy dla ludzi i chcemy to robić, jak sądzę, godnie i tak, żeby móc czuć, że pracujemy profesjonalnie, że pracujemy z zaangażowaniem, że robimy nasze rzeczy, wykonujemy nasze zadania profesjonalnie.
<laughs> Wojtek, bardzo,
I o tym tak naprawdę będzie ta prezentacja. No, przerwij, przerwij, co tam?
bo powiedziałeś pewną teorię, która niekoniecznie musi być słuszna. Nie każdy programista musi, wiesz, zastanawiać się nad tym, czy moja będzie aplikacja dostępna, po prostu może chcieć pójść, odbębnić swoje, wrócić na chatę, odpalić PlayStation i tyle. Niekoniecznie to musi być związane z jakąś misyjnością, chociaż wiem, że ty bardzo tak działasz i fajnie pewnie by było, gdyby dużo osób w taki sposób działało, aczkolwiek ważne jest to, o czym powiedziałeś, że to już nie będzie wybór. Powiedz proszę na ten temat,
Tak, to nie będzie wybór. To będzie wymóg prawny.
dlaczego wszyscy musimy tym się zainteresować, tak jak wcześniej wszyscy tam lali na jakąś ochronę danych osobowych, a jak weszło RODO, to się raptem okazało, że jednak naprawdę trzeba na to zwrócić uwagę.
Tak, masz rację, Maćku, masz rację. Faktycznie ja podchodzę do tego też z mocno takiego idealistycznego punktu widzenia, ponieważ dla mnie w mojej praktyce jest to niezwykle ważne. Zresztą organizacje, z którymi współpracuję na co dzień, też jakby wpisują to w swój etos, ale Jest dokładnie tak, jak mówisz, nawet jeżeli ktoś nie będzie czuł, że dostępność to jest coś, czym ta osoba chciałaby się zainteresować z powodów takich, wiesz, moralno-etyczno, profesjonalnych, to będzie to po prostu wymóg prawny. W 2021 roku w życie wchodzi taki akt Unii Europejskiej, no właściwie rozszerzenie, piątym, przepraszam, w 2025, powiedziałem pierwszym?
Piątym.
Może Boże. No późno jest, sam wiesz, jak jest, przed chwilą gadaliśmy o tym, my obydwaj jesteśmy zmęczeni dzisiaj.
To już było.
W 2025 wchodzi w życie taki akt prawny Unii Europejskiej, który będzie wymagał od wszelkich organizacji, które tworzą rozwiązania i produkty nie tylko cyfrowe, ale w naszym kontekście cyfrowe, tego, żeby produkowały rozwiązania dostępne właśnie dla technologii wsparcia dostępności, dla osób żyjących z niepełnosprawnościami, rozwiązania inkluzywne, czyli niewykluczające. No i dlaczego to jest ważne dla programistów? No dlatego, że tak na końcu kija, no to osoby zajmujące się programowaniem tworzą te rozwiązania, to znaczy one mogą gdzieś tam przyjść od góry, no nie? Może być jakiś boss, który pomyśli, dobra, chłopaki, dziewczyny, osoby, budujemy stronę internetową, może być grupa UX-ów, które coś stworzą i wydziergają tam w swoich sketchach czy jakichś innych figmach, no ale to na programistach, na osobach programujących jakby na końcu istnieje ta odpowiedzialność, skupia się ta odpowiedzialność za zaimplementowanie doświadczenia, a dostępność w swojej warstwie technicznej ma to do siebie, że bardzo szeroko korzysta ze standardów internetowych. I pomysłem w ogóle na tą gadkę było to, że w mojej codziennej pracy z osobami, które programują przez lata, lata, lata pracy, także w mojej własnej praktyce, ja zauważam, że większość z nas nie ma naprawdę pojęcia o standardach sieciowych, nie rozumie, jak wykorzystywać semantykę języka HTML na przykład, nie rozumie, jak wykorzystywać funkcjonalność związaną z dostępnością w różnego rodzaju IDE i tak dalej, jak dodawać tą funkcjonalność do swojego programowania. Już nieważne, czy do apek mobilnych, do stron internetowych, czy do desktopowych aplikacji, to nie ma znaczenia. No i efekt jest taki, że tego trzeba będzie się nauczyć. Nie będziemy po prostu mieli wyjścia. Będzie to nie tyle nawet nasz atut związany z naszym zawodem, to znaczy coś, co możemy jako taką wartość dodaną wnieść do naszej pracy i będzie fajnie to mieć na CV, tylko to po prostu będzie wymóg, bo te organizacje wszystkie, dla których będziemy pracować, będą tego potrzebować. Więc to jest myślenie bardzo przyszłościowe, żeby się tym zająć.
I ja chcę, o, wziąłeś wdech, to teraz ja też chcę, że ogólnie jakby usprawiedliwienie całej tej sytuacji, bo faktycznie no, sprawa wygląda tak, że często po prostu te wszystkie standardy, one faktycznie są, wystarczy je stosować i też bardzo wtedy mamy duże wsparcie od strony samych środowisk, narzędzi i tak dalej, aczkolwiek jest tak, że tego się często po prostu nie uczy, nie?
Tak.
Jak ktoś skończy, czy wychodzi ze studiów, albo idzie do roboty, a bardzo często po prostu to się całkowicie ignoruje, no i to się zmieni.
Tak, to jest...
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Tyle, że to się niestety zmieni wolniej niż ta adaptacja, którą my możemy wykonać, ucząc się tego sami, kiedy to będzie potrzebne. Ale tak, masz rację, to jest kwestia głównie edukacyjna, o tym też będzie. No niestety jest tak, że osoby, które uczą się programować, uczyły się przez lata programować, nie tylko na uniwersytetach, ale w różnego rodzaju bootcampach, kursach i tak dalej, no najczęściej liznęły tą dostępność bardzo po macoszemu albo w ogóle. To są rzeczy, które się na przykład często nie uczy na uczelniach wyższych, no a jednak one są kluczowe do tego, żeby wszyscy mogli korzystać z tego tam naszego internetu i z rozwiązań cyfrowych godnie i wygodnie. I co by nie powiedzieć, no dziwnie jest ograniczać ludziom dostęp do tych wszystkich cudów, których używamy na co dzień, tylko dlatego, że wiesz, nie nauczyliśmy się o tym, no trzeba poznać te zasady i po prostu można zacząć je stosować. Tym bardziej, że to, co trzeba zrobić, żeby się tego nauczyć, nie jest szalenie trudne. Jedynym takim trudnym aspektem tego jest to, że często pewnych rzeczy trzeba się oduczyć. I to jest kłopotliwe dla wielu osób. To jest to, co najczęściej ludzi powstrzymuje od przyjrzenia się dostępności, bo wydaje im się na przykład, że albo to jest coś, co już wiedzą, a nie wiedzą, albo to jest coś na przykład, za co odpowiedzialność spada na kogoś innego, a tak nie jest, bo za dostępność odpowiedzialna jest każda osoba pracująca nad produktem czy usługą cyfrową. Więc to wszystko łączy się w taki ekosystem, który raz jeszcze pokazuje, że jako osoby programujące nie możemy pracować samemu, nie powinniśmy brać wszystkiego na swoje barki, ale z drugiej strony olbrzymia część tej odpowiedzialności jednak na nasze barki spadnie, nieważne co się będzie działo, więc trzeba poznać zasady, które pozwolą nam wybrnąć z tych opresji, które nas czekają, z tych niewygodnych sytuacji, kiedy jakiś PM mówi, a tutaj się tu niedostępne jest, przetestowaliśmy i z klawiatury nie można użyć, a osoba programująca siedzi i robi o Jezu, ale jak to, tak robiłem od lat i działało, a teraz nagle przychodzi jakiś ziomuś i mówi, że nie działa. Tymczasem no to, że tak robiliśmy, nie oznacza, że to działa właśnie. Na tym polega główny problem.
Czym skorupka za młodu nasiąknie?
Więc o tym pokrótce będzie. Tak, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci, więc my staramy się to trącenie jakby tak w stronę nieco innego pola oftalmicznego przenieść, ażeby ten smrodek czy zapaszek niósł się, wiesz, taki trochę inny, żeby to nie tą dziurką nosa łapać, co zazwyczaj, można by rzec.
Twoje wystąpienie nosi jakże dźwięczny, wdzięczny temat. Accessibility, czyli hit, kit czy konieczność. Zdradź nam tylko, które z tych trzech to będzie.
No tak. Myślę, że to jest hit i konieczność. I na pewno nie jest to kit. A kit pojawił się tam dlatego, że często słyszę, że to jest kit, ale jest bardzo prostych kilka metod na to, żeby szybko przekonać się, że kitem to nie jest. Czasem takich metod, które wyciskają łzy z oczu. I warto to zrobić po prostu, po to, żeby nam wszystkim żyło się lepiej, krótko mówiąc. Żebyśmy my pracowali lepiej i żeby osoby, które korzystają z owoców naszej pracy, także czuły się lepiej z tym, co robią i co mają do dyspozycji. Co, jak sądzę, w XXI wieku no już mogłoby powoli zacząć być standardem.
Dodatkowo jeszcze też wspomnę nieco o naszych rozmowach, których kilka już mieliśmy tak poza w ogóle wizją. Z tego, co mówisz, to gdy się stosuje odpowiednie standardy, to bardzo dużo wtedy dzieje się na naszą korzyść samo.
Tak, dokładnie tak jest i to jest w tym najpiękniejsze. To znaczy, nawet jeżeli osoba, która zajmuje się choćby frontendem, już czepmy się frontendu, bo będzie najprościej, po prostu pozna od podstaw standard HTML i zrozumie go, to znaczy zrozumie semantykę języka i będzie wykorzystywać wszystkie znaczniki odpowiednio, czego z ręką na sercu, słucham?
Semantykę w kontraście do składni. Semantykę w kontraście do składni. Semantyka jest...
Tak, semantykę w kontraście do składni, czyli co coś znaczy, a nie co coś jakby wykonuje w kodzie, rzec by można. No i teraz trik polega na tym, że no większość osób, z którymi ja pracuję, pracowałem przez lata, naprawdę nie ma o tym pojęcia. To znaczy, i to nie wynika z ich złej woli, tak jak mówisz, to jest brak edukacji, to są ludzie, którzy nie potrafią stosować odpowiednich znaczników do odpowiedniej treści i tak dalej. A samo nauczenie się tego, co przyswojenie tego, to jest kwestia naprawdę kilku dni takiej zawodowej pracy programistycznej, móżdżenia, czytania, powoduje, że z automatu właściwie obsługujemy masę technologii wsparcia dostępności. Do tego dochodzi jeszcze dużo takich decyzji związanych choćby z wydajnością kodu. Zresztą tutaj też pojawia się ciekawa zależność, że kod, który jest semantycznie poprawny, jest dużo bardziej wydajny, bo wszystkie te silniki, które go renderują, przeglądarki i tak dalej, także są zoptymalizowane w taki sposób, żeby działało to lepiej. No i istnieje na przykład taki pogląd, nie, że Google priorytetyzuje strony, które są bardziej dostępne i tak się o tym mówi. No bo faktycznie tak jest, że no Google wypycha te bardziej dostępne do góry, tylko dlaczego on to robi? Ano dlatego, że łatwiej mu się przez nie przeżreć, bo wszystko tam się klei do kupy, bo nie ma zupy żadnych tagów czy paskudztw, tylko jest czysty, piękny kod, który łatwo mu zrozumieć. Więc znowu jakby standardy biorą górę nad takim klepaniem bez ładu i składu. No i o tym trzeba wiedzieć po prostu, a to są rzeczy, których nam się nie mówi, więc dopóki ktoś nam tego nie powie i nie pokaże i nie uświadomi, no to nie potrafimy tego robić. Dodatkową komplikację wprowadzają frameworki, wszystkie te wynalazki w rodzaju Fluttera, React, Vue i tam no, można sobie wymyślić, co tam kto jeszcze chce, tego jest przecież taka masa, które usprawniają nam pracę i ją przyspieszają, ale tak do końca jak się w to nie wgłębimy naprawdę, naprawdę solidnie, to nie mamy kontroli nad tym, co z tego wylatuje. No więc wylatuje zupa, która jest straszna, niedostępna i paskudna.
Ale działa.
Ale no działa, znaczy właśnie nie działa. Wiesz, żeby to działało, to by było pół biedy. To działa dla osoby, która to pisała, a wiesz, a istnieją całe rzesze ludzi, dla których to nie zadziała, nie? Więc tutaj oczywiście można uciec taki stary, doskonały programistyczny dowcip, który zapewne znasz i stosowałeś dziesiątki razy jak i ja, to znaczy u mnie działa. <laughs> U mnie działa, ale no trochę już jesteśmy za duzi na to i nawet niektórzy z nas mają wąsy takie długie albo siwe włosy. Macieju, ty na pewno też masz już, to wiesz jak jest. I te wymówki już nie działają po prostu.
Chyba ty.
No, więc o tym będzie, krótko mówiąc.
Spoko, brzmi dobrze. Po wszystkich wystąpieniach ty w ogóle otwierasz konferencję, potem jest kolejny.
Tak, zrobię taki wjazd, że wiesz, będzie dobrze. Myślę, że będzie organicznie i energicznie.
Na koniec ja będę miał przyjemność wejścia również na scenę na I Love Dev i zamknięcia konferencji poprzez poprowadzenie panelu dyskusyjnego z całą waszą szóstką prelegentów, gdzie temat UX i dostępności prawdopodobnie również się pojawi. Zahaczymy też pewnie,
Super, z przyjemnością posiedzę na stołku.
tam jest wygodna kanapa.
Kanapa nawet pięknie, cudownie.
Będzie. No. Pewnie też pogadamy trochę o inteligencji sztucznej, która, w jaki sposób ona może na to wpłynąć, albo też nie, ale no na pewno tak.
Pewnie.
I no, w ogóle będzie po prostu ciekawie. I tak jak za każdym razem mówiłem przy okazji takiego spotkania, to jest nasze trzecie spotkanie, wcześniej rozmawiałem z Mariuszem Gilem, później rozmawiałem z Michałem Michalukiem, teraz jest Wojtek Kutyła. Przez kolejne tygodnie będę rozmawiał z pozostałymi osobami, które będą występowały na I Love Dev w charakterze czy to prelegenta, czy to warsztatowca. Za każdym razem mówię, że zapraszamy serdecznie na ilove.dev, gdzie na tejże stronie można wejść, nabyć sobie własny bilet, dzięki któremu zobaczymy się 19 maja w Warszawie w Złotych Tarasach. I to, co muszę teraz jeszcze powiedzieć też, to, że jeszcze w marcu wzrasta cena biletów, więc zachęcamy do zakupu teraz, ponieważ teraz jest cena tak zwana early birds, czyli dla wczesnych ptaszków.
Wczesnych ptaszków.
Tak jest. Zapraszamy serdecznie. I jeszcze jedno zastrzeżenie, które mówiłem też już na tych dwóch pozostałych live'ach. Po edycji ubiegłorocznej bardzo wiele osób pytało, czy będzie edycja druga, że bardzo by chcieli. Właściwie ocena z tej konferencji to jest jakieś 9, 16 na 10. Ocena z ankiet, które wypełniło bardzo wiele osób. No i ta druga edycja, jak widzicie, odbywa się. Natomiast od razu mówię też, że trzecia odbędzie się wyłącznie w przypadku, gdy ta druga się wyprzeda. Zatem go na ilove.dev, bo my nie lubimy w półśrodkach działać, tylko trzeba działać w całych środkach, a to właśnie będzie cały środek. Mamy mieć całe piękne, wielkie kino pełne. Co ty na to, Wojtek?
Mam nadzieję, czy ja mogę coś dodać tylko?
Tak.
Tak. Ja jestem trochę zdziwiony i zaskoczony, bo teraz dopiero jakby mi kliknęło, że nie ma wśród prelegentów żadnych prelegentek. I jakby tak jakoś chyba wyszło, ale mam nadzieję, że to będzie tak, że tam będziemy mieli różne osoby w tej grupie, która przyjdzie nas oglądać i słuchać, bo to jednak jest temat uniwersalny i myślę, że no przynajmniej ja będę się starał, żeby tak to zrobić, żeby nikogo nie wykluczać w swoich jakichś tam gadkach czy prelekcjach konfy, więc będzie spoko.
Zdecydowanie. Ewentualnie to, co w sumie nie boję się tego stwierdzenia i zawsze to mówimy, że ewentualnie wykluczone mogą poczuć się osoby, które dopiero raczkują w programowaniu i wiele prezentacji jest po prostu celowanych do osób, które już mają troszkę doświadczenia minimum.
No jasne, spoko. Będzie dobrze.
Będzie dobrze. No, tak, będzie dobrze. W takim razie dzięki, Wojtek, dzięki Wam wszystkim za dzisiaj. Do zobaczenia na stronie ilove.dev i 19 maja w Warszawie.
Na razie.
Dziękuję, do zobaczenia. Pa.